Siema, siemanko, dzisiaj nagrywamy sobie wota, a ja jestem Pietrek Killer. No i przejdźmy do odcinka, krótko mówiąc, zaczynajmy. Se pogramy tutaj Lynxiem. Jeszcze nie ulepszonym, bo se niedawno kupiłem dopiero. Ale <clears throat> nie szkodzi. Taki fajny kurdupelek. Szybki jest. Taki fajny. Se, będzie, se podrifcimy. I ja se pojadę. Tutaj se, sobie pojadę. <clears throat> Jeśli, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami, które będę robił. No. <laughs> I jedziemy z tym koksem. Tym, tym, tyrym, tym, tym, tyrym, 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 tym, tym. Ojeny, ja sobie obeków zapomniałem. Se na obeki przerzucić. Uuu, nieźle. Już wykryty. <clears throat> No, chrypkę mam. Się przeziębiłem troszeczkę. Ojeny! Ale mi zarąbał. Yeah. Co? Nie przebiłem go! Ale chamstwo. A już bym miał więcej damage'a. Yeah. Trafiony, tylko że... O yeah! Nie mają arty. Ale tu będzie bitwa życia normalnie. No wyjedź, wyjedź, wyjedź. Bo jedzie już po ciebie T czterdzieści cztery, wyjeżdżaj. No dawaj, nie mam całego dnia. O jeny, od kogo on tak dostał? Pewnie od tego, co ja dostałem, od Su sto trzydzieści P M. Dzień dobry. No nie! Ale bym go trafił. O nie, i teraz mi zabrał killa. Dun, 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 dun. Szybciej, szybciej. <clears throat> No. Dwa strzały i do garażu. Dziękuję bardzo. Teraz se pogramy maszyną z innej beczki. O, tą machiną.
Nie jest ona aż taka zła, chyba że się trafi na tą mapę z dziewiątym. Hmm. Dobra. Da, dam radę. Wierzę w siebie. Tylko gdzie jechać jeszcze jest pytanie. No chyba do miasta się pojedzie. Ale jak spotkam tam hmm, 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 prawie wszystkich. No każdy czołg ciężki chyba mnie przebija. Każdy mnie przebija. O, znów nie mają artylerii, ja. To dobrze, że nie grają artylerię. Dla mnie artyleria to jest najbardziej wkurzający czołg, jakiego w ogóle mógłbym spotkać w bitwie, szczególnie gdy są trzy artylerie. Wtedy ja jestem wykryty i tyle po moim wykryciu, że już nie żyję. Już czołg, czołg do naprawy. Ale ciśniemy. Jak nie ma artylerii, to ciśniemy. Ciśniemy sto na godzinę. Prawie. Jestem tak bliski, że normalnie już można powiedzieć, że cisnę sto na godzinę. Już nie, już niepotrzebnie szedłem do kołowców. Kołowca. B R K sto pięć. Ale dobra. Koniec tego biadolenia. Trzeba się brać za nich. O jeny, on tam jest. <laughs> To ja tutaj spróbuję coś zrobić w inny sposób. Oni tam wyjadą? Wyjedźcie, halo. Nie! Miałem zielone przecież. Halo. <clears throat> Tym się kontować to nie ma co przecież to. Się z tym nie zrobię, jak się będę kontował. Przecież mnie będą przebijali, ale dobra, spróbuję. Ojej, co ja zrobiłem? Dobrze, że ten, ten jak tiger jest tam z tym su, bo ja tutaj bym zginął, gdyby tutaj sobie pojechali. By mnie zniszczyli. O, jeny, on tam jest.
Kurde. Trzeba go przebić, bo on tutaj zagraża nam. O, umc. Dobra, biorę te pociski. Co? Nic się nie zmienia. O, tutaj coś było może. Dobra, zaryzykuję. Strzał. Yeah! I dobrze mu tak. Dobra, wezmę, przeładuję sobie na normalny już, bo tutaj się szykuje bitwa z Isem. Przynajmniej się zapowiadała. Już tak trochę mniej. Następny odcinek spróbuję nagrać z, z innym youtuberem o nazwie y, The Foxy. O, to był, to był dobry pomysł, żeby tak strzelić. Przecież mogłem mu cały czas w gąsienicę pakować. Ojeny, <laughs> dlaczego on ma taką celność? Dobra, nie będę tutaj cały dzień stał. Aha, on go nie ma. Zaraz ten mnie zaatakuje. Jeny, weź, weź się. U, jeny, nie trafił. Ale dobrze. O jeny, przecież to się niszczy. Zapomniałem. To dobrze, że, że... O, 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 o. On tam jest? Kurde, muszę uważać. Yeah, kill. No i tak, tak, to elegancko, ale i tak nie popisałem się zbytnio. Z pięćset damage'a około. No z pięćset, bo on tam miał trzydzieści jeden H P. Ja się tu boję wyjeżdżać, jak tam jest ten T dziesięć. Wiesz, o jeny, on, on mnie widzi, czy nie widzi? Bo ja chcę go, chciałbym go trafić. O jeny, nie, no weź mnie, zostaw. Zostaw mnie. Wal się, klocu. O, posłuchał się. Ty, patrz. Dobra. Jadę na nich. Za nudny be-, za nudno będzie. O jeny, zostaw mnie. Ty, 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 ty. Dobra, a masz. Dostał. Tego Isa trzeba by było rozwalić. Bo on ma mało H P, a jednak może... Dobra. Jest, dobra.
Yeah. Dobra, będzie kill, będzie kill. No nie! Dobra, trzeba jechać tam, ale i tak nie jest źle. tysiąc sto osiemdziesiąt cztery damage'a. <clears throat> Jeden kill, się trochę zabawiłem. Dobra, ciśniemy, ciśniemy. A nie, jednak mieli jedną artę. Co ja taki ślepy jestem? Ale... Co? Ty myślałem... A, dobra. Nieważne. Na pewno była. Ale ja muszę tutaj... Znaczy nie muszę, ale chcę ją zniszczyć. Se wezmę na O B, przeładuję. <clears throat> T, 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 T. Założę się, że ona będzie tam gdzieś w rogu się, się kryła. A, mu-, a, jeszcze mam dużo H P. To nie jest aż tak źle jeszcze ze mną. O, jest jedenaście, jedenaście. Mhm. Ale jest dobrze, bo oni mają jedną artę, a że arta tak, no niezbyt może zrobić w bitwie. Tak niezbyt dużo. Ale też coś może zrobić jednak, nie? To jednak mamy lekką przewagę. Taką minimalną. Trzeba by mu silnik kupić. Albo cokolwiek innego. O, jest ktoś! O nie! Ole wtopa będzie. Haha! Ale nie, ja, mu, ja muszę szybko jedź, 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 jedź. O, jeny. Yeah, kill. Jest dobrze, że go zniszczyli. Ale dobrze. cztery pięć, dobra. Już mam. To będzie moja bitwa życia, jeżeli tu przetrwam. A założę się, że on zaraz wyjedzie mi taką bułę zarąbie. <clears throat> No to nie jest aż taka zła bitwa. Się szykuje nawet niezła. Wbijajcie też na dwa kanały inne. Ja bym wam polecał właśnie The Foxy i Niveamen. Bardzo fajne. Podobają mi się też. Sam oglądam. Brum, brum, wrum, wrum, wrum. Wrum, wrum. Uuu. Uhu, hu, hu, hu. Nie, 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 nie! Strzelaj w tego standarda B! Nie we mnie! Zostaw, stój! Nie! Dobra, trafiony. Przynajmniej tyle.
Jest, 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 jest. Będzie kill, będzie kill. Kurde. Yeah, wygrana! Woo! Polska górą! Oh yeah! Polska górą! Mm, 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 cunc. Ale bitwa normalnie mistrzowska, <laughs> jak na mnie. Mistrzowska, ja se tutaj... O, dziesięć tysięcy expa. I tym akcentem, tą maszyną skończę, skończyłem dzisiaj odcinek. Siema.